Studnia czy wodociąg? Co się bardziej opłaca? Dostałeś ostatnio rachunek za wodę i przetarłeś oczy ze zdumienia? Spokojnie, nie jesteś sam. Ceny wody w Polsce w tym roku idą w górę. Planowany podatek od deszczu na większość gospodarstw staje się realnym tematem rozmów przy niedzielnym grillu. Dziś odpowiem na pytanie, które zadaje sobie każdy właściciel ogrodu. Czy inwestycja w studnię głębinową za sześć siedem tysięcy ma sens ekonomiczny? Policzyłem to co do grosza. Zapraszam na konkretne zestawienie. Wodociąg kontra studnia. Zacznijmy od ceny. Ile kosztuje jeden metr sześcienny wody? Średnia cena za jeden metr sześcienny wody i ścieków w Polsce przekracza już w wielu gminach dwanaście, a nawet piętnaście złotych. Sama woda pięć sześć złotych. Jeśli masz duży trawnik, w upalne lato potrafisz zużyć nawet pięć metrów sześciennych dziennie. Jeśli masz podlicznik na ogród, to koszt około dwudziestu pięciu złotych. Bez podlicznika to nawet siedemdziesiąt pięć złotych dziennie. Tylko za to, że trawa jest zielona. A jak to wygląda przy studni? Pompa o mocy zero przecinek siedemdziesiąt pięć kilowata, która podaje około trzy cztery metry sześcienne wody na godzinę, zużywa prądu za około półtora do dwóch złotych za godzinę pracy. Szybka matematyka. Za te same pięć metrów wody, za które w wodociągu płacisz od dwudziestu pięciu do nawet siedemdziesięciu pięciu złotych, przy własnej pompie płacisz mniej niż trzy złote. To ponad dwudziestopięciokrotna przebitka na korzyść studni. Kiedy studnia się opłaci? Powiecie,
No dobra, ale wykonanie studni kosztuje.
To prawda. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku średni koszt wykonania profesjonalnej studni z pompą i osprzętem to wydatek rzędu od pięciu do nawet piętnastu tysięcy złotych, w zależności od głębokości i średnicy studni oraz jakiej jakości zastosujemy pompę i sterowanie. Przyjmijmy średni ogród, który potrzebuje dwustu metrów sześciennych wody w sezonie. Z wodociągu zapłacisz za to od około tysiąc pięćset do dwóch tysięcy złotych rocznie, licząc, że masz podlicznik na wodę ogrodową. Ze studni zapłacisz za prąd około sto do stu sześćdziesięciu pięciu złotych za ten sam czas użytkowania. Oznacza to, że sama różnica w kosztach wody sprawia, że inwestycja zwraca się od trzech do sześciu lat. A jeśli doliczymy do tego rosnące opłaty abonamentowe i groźbę podatku od deszczu dla dużych powierzchni utwardzonych, ten czas skraca się jeszcze bardziej. Przy temacie kosztów warto wspomnieć również o tym, jak oszczędzać wodę przy nawadnianiu.
Klucz to podlewać wtedy, kiedy trzeba i tyle, ile trzeba. Zainstalowany czujnik deszczu lub stacja pogody podpięta pod sterownik blokuje podlewanie, gdy pada deszcz, czyli wtedy, gdy gleba nie potrzebuje więcej wilgoci. W ofercie są także czujniki wilgotności gleby. Najlepsza inwestycja. Mierzy wilgoć w strefie korzeni i dopiero wtedy pozwala odpalić sekcję. Działa lepiej niż sama prognoza, bo bada realną sytuację w glebie. To szczególnie ważne przy nasłonecznionych rabatach i trawniku. Jak można jeszcze zaoszczędzić? Decydując się na sterownik Wi-Fi z automatycznymi korektami czasu podlewania, w zależności od pogody. Sterownik sam wówczas skraca lub wydłuża podlewanie zależnie od temperatury, wiatru i opadów. Możesz w specjalnej aplikacji w telefonie zatrzymać, przełożyć podlewanie, podejrzeć historię i zużycie wody. Bardzo ważne jest odpowiednie zaplanowanie podlewania, czyli podlewanie o właściwej porze. Wskazane jest podlewanie poranne przed wschodem słońca. Notujemy wówczas mniejsze parowanie. Przy słabszej, piaszczystej glebie zaleca się od dwóch do trzech krótszych cykli zamiast jednego długiego. W rzeczywistości działania, o których wspomniałem, dają zwykle od dwudziestu do czterdziestu procent oszczędności, a jeśli ktoś szczególnie lał na pałkę, to oszczędności potrafią być jeszcze większe. Warto w tym miejscu dodatkowo zaznaczyć, że jakość wody jest również ważna przy podlewaniu. Woda z wodociągu to woda zazwyczaj twardsza, no i chlorowana. W studni mamy wodę chłodniejszą i bardziej mineralną. Przejdźmy do kolejnego zagadnienia, które należy wziąć pod uwagę podczas planowania kosztów związanych ze studnią. Pewnie wielu z Was zastanawia się, na jak długo wystarczy pompa zapuszczona w studni, bo to również warto wziąć pod uwagę. Samo wiercenie studni to zwykle wydatek na długie lata, czasem praktycznie na zawsze, ale pompa to element, który z czasem może się zużyć. Ile wytrzyma? To zależy głównie od jakości pompy i tego, jak intensywnie ją eksploatujesz, czyli jak często i jak długo podlewasz. W praktyce wygląda to tak. Najtańsze pompy często są zaprojektowane na kilka sezonów i przy średnio intensywnym podlewaniu potrafią wytrzymać około trzy cztery lata. Pompy ze średniej półki zwykle działają od siedmiu do dziesięciu lat, a markowe, porządne pompy potrafią spokojnie przepracować kilkanaście lat. Niektóre modele nawet dwadzieścia. Jeśli mają dobre warunki pracy i są dobrze dobrane do potrzeb. Przykładowo, marki typu Grundfos, Wilo to bardzo solidny sprzęt, ale cena jest wyższa, bo płaci się za trwałość i spokojną, bezproblemową pracę.
Trzeba też pamiętać, że koszt zależy nie tylko od marki, ale przede wszystkim od konkretnego modelu i parametrów. Orientacyjnie mocne, wydajne pompy Grundfosa to koszt od trzech do pięciu tysięcy złotych. Modele o mniejszej wydajności, które często spokojnie wystarczą do podlewania, to zwykle około dwa i pół do trzech tysięcy. Warto też wspomnieć w tym momencie o marce pomp Torrente. Jakościowo wypada bardzo dobrze, a ceny pomp głębinowych często kształtują się od tysiąca do dwóch. I jeszcze raz powtarzam, to są widełki, bo dokładna cena zawsze zależy od konkretnego modelu pompy, mocy silnika, wydajności oraz wysokości podnoszenia. Podsumujmy, czy studnia się opłaca? Jeśli masz mały ogród, na przykład przy domku szeregowym i zużywasz niewiele wody, studnia może okazać się inwestycją o bardzo długim czasie zwrotu. Jeśli masz więcej niż trzysta metrów ogrodu, wówczas zdecydowanie tak.
Nie ma nic lepszego niż własna studnia.
Własna studnia to niezależność od podwyżek cen wody i w zasadzie czysty zysk po kilku latach. Jeśli zastanawiasz się, jaka pompa będzie najlepsza albo jaki sterownik nawadniania wybrać, wejdź na naszą stronę hypo kropka p l lub zadzwoń do nas. Pomożemy Ci dobrać sprzęt konkretnie pod Twoje potrzeby. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. HYPO. Praktycznie o pompach.